Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogmaju na moim kanale. Odzywam się do Was przy kawce. Chciałam powiedzieć, że od mojej mamy dostałam kawę, znaczy kawę, kawę, mleko roślinne z Alpro Barista. I naprawdę jest lepsze niż takie zwykłe. I to jest chyba owsiane. I jest naprawdę o wiele lepsze niż zwykłe, bo takie, bo takie normalne jest mega wodniste, a to jest takie bardziej, jest bardziej tłuste, o, mogę tak powiedzieć. No, więc naprawdę jest spoko, ale prawdopodobnie nie kupię, bo o wiele droższe jest takie mleko roślinne. E, zostaje przy takim zwykłym trzy dwa procent. No ale przynajmniej wykorzystam, bo Hania z mamą nie wykorzystają, bo im nie pasuje za bardzo. Mm, a mi tam nie przeszkadza. E, jest godzina siódma trzydzieści sześć, mała wstała godzinę temu, tak około szóstej trzydzieści. Mm, obudziła się. Mm, I, i już tak, tak nie śpi. Wczoraj ym, nastąp- zrobiła sobie mała krzywdę, na dobrą sprawę. Ale chyba to nie ona pierwsza? Na pewno jakieś dziecko sobie w ten sposób zrobiło krzywdę, a dorośli ty, tym bardziej. Znamy ten ból, ale ona tego bólu nie odczuła. E, po pierwsze, no, przegryzła sobie język trochę, końcówkę. Prawdopodobnie gryząc jedną z drewnianych zabawek. E, ale ona w ogóle nie, nie poczuła, w sensie, w sensie babcia z nią została, e, bo jechaliśmy na zakupy. Po prostu w pewnym momencie zauważyła, że ma, wiecie, krew na, na języku na samym końcu i czerwone. Więc ona ani nie zapłakała, ani nic. A to już drugi raz, bo w ogóle u moich rodziców też zauważyłam, ale takie fioletowe. Tym razem to była rzeczywiście taka, no, e, krew. Mały wampirek e, spróbował krwi, jak ja to <laughs> powiedziałam. Więc tak, więc to nie jest pierwszy, pierwszy raz, no ale dorośli też, też tak mają, prawda? Zdarza się, że przegryziemy sobie język, bo się gdzieś nam, wiecie, trafi e, tam, gdzie nie powinien być i przegryziemy. Szczególnie jak coś jemy, no to to wtedy jest najczęściej, nie? Ale nic się takiego no, nie stało. No musi się to zagoić samoistnie i, i tyle, no. Niestety. Co dzisiaj mam w planach? Co dzisiaj mam w planach? E, chcę spróbować poćwiczyć. Muszę tutaj ogarnąć, e, w sensie takim, no, że po prostu, wiecie, poduszki, pościel, wszystko tutaj ogarnąć tak jak trzeba. Mniej więcej. No i chciałabym parę rzeczy wystawić na Vinted i ponagrywać TikToki.
I film z anonimowymi odpowiedziami. W sensie moimi odpowiedziami na pytania anonimowe. Taki bym chciała film nagrać. Coś jeszcze? Chyba nie. No oczywiście w międzyczasie trzeba ogarniać macierzyństwo, gotować e, posiłki i montować vlog na dzisiaj. W międzyczasie jeszcze znaleźć czas, żeby nie zwariować, że tak to powiem. Jestem też w trakcie nagrywania na TikToka filmiku um, tydzień stroi, tydzień outfitów mojej córki. O, muszę tak. Nagrywałam wczoraj, nagrałam dzisiaj. I tak będę nagrywać przez cały tydzień do niedzieli. No, więc potem w poniedziałek myślę, bo ja to montuję na bieżąco, więc myślę, że w poniedziałek to sobie wejdzie. Ale no, przez ostatnie dni byłam systematyczna co do TikToka, bo codziennie wkładałam jeden filmik. Teraz, no nie mam już zapasu, miałam zapas. A teraz nie mam już zapasu, więc chciałabym nagrać więcej TikToków właśnie na zapas, żeby coś ponagrywać takiego. Mm, ale też za bardzo, wiecie, uczę się dopiero tego kontentu. E, musiałabym się tak jakby przemóc do tańczenia do muzyki po prostu, bo czy do tańczenia, no większość ludzi, co nie, no po prostu sobie tańczy, czy cokolwiek robi właśnie do, do muzyki. Mm, ja muszę troszeczkę się do tego przemóc, bo, bo ja YouTube, dłuższe filmy, dużo gadam na filmach, ale ja potem to oczywiście montuję, a tutaj nie mam co montować, jak montować. Ale no dzisiaj priorytet to właśnie ogarnienie tego wszystkiego, e, mojego social media na dobrą sprawę. Długi dzisiaj będzie dzień, dużo będzie trzeba ogarniać, no ale czasami takie dni bywają niestety. Zobaczymy też, czy uda mi się wszystko zrobić. Nie mam jakiejś tam presji za bardzo. Chciałam chociaż jednego TikToka nagrać. No i, no i ten film postarać się nagrać, ale to wszystko zależy od Aurorki. Czy mi pozwoli, wiecie. Ona w większości czasu jest grzeczna. Pobawi się sama czasami, ale czasami jest tak, że mamoza totalna. I chce być na rączkach. Albo u taty, albo u mamy po prostu. Chce być na rączkach i koniec. A czasami też tak bywa, że i rączki nie. Ani butelka, ani zabawki, ani nic. I wtedy oznacza, że chce iść spać.
Powiem wam, że to ratuje nam czasami życie. Małej wychodzą dalej te ząbki, jak wam chyba mówiłam, to ma tak jakby jednego ząbka już na zewnątrz, a on dalej wychodzi, plus cała reszta. To jest gumowe, w środku ma taką wodę i ja to wrzucam do zamrażarki. Mam mie- o, tutaj mam miejsce. O. Wrzucam do zamrażarki i to się zamrozi. Potem dam jej zimne i będzie miała spokój z ząbka. A ja mniej więcej będę miała spokój na dwadzieścia trzydzieści minut, bo się tym zajmie.
Dobra, filmy są nagrane, znaczy film z anonimowymi pytaniami nagrany, TikToki nagrane, mam tam osiem, siedem nagrałam dzisiaj, więc spoko, jest godzina trzynasta. Ready. Teraz muszę się zająć montażem filmu na dzisiaj i no.
Jeju, jeju, jeju. Dużo. Bardzo dużo. No ale już jest praktycznie gotowe wszystko, co powinnam zrobić. <laughs> Nakryta. Tak? Nie, no nie nakryta, dałam jej. Tatuś się nie bawi, nie układa. Tak? To teraz córa będzie układać. Ułożysz kiedyś? Bez aplikacji jak tatuś. To z aplikacją kantuję, no. Tak. Ułożysz kiedyś? <laughs> Dałam jej do zabawy tą kostkę Rubika. Niech się bawi. Widzicie jej reakcję? Masz. <laughs> Niech się bawi dziecko. Zdobywa wiedzę. <laughs>
Wyszliśmy sobie na spacer, idziemy do Dino. Jest Luna. Jest mój mąż. Niestety, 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 no niestety. Wyciągnęłam go. No ciano. <laughs> Idziemy kupić bułki. I chyba głównie tyle. A ja ponagrywałam TikToki. Mam... Wstawiłam jeden. Nagrałam osiem. Wstawiłam jeden. Mam osiem, osiem w zapasie. Bo ja tutaj siedem, które zostało i, i ten jeden, co wam mówiłam o tych stylówkach Aurorki.
Wrócę i będę dla ciebie pracował.
No tak. Prosta dziewczyna.
Zrobię wszystko.
Jak matka.
Oddam ją. Wiesz co?